Balerina Cappuccina. To jest nudne. Nie ma tu nic nowego. Tung, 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 sahur. To ja. Możesz być szczęśliwa, bo będę uczył się z wami. O ludzie, to najpopularniejszy gość na świecie. Zgodzicie się? Berber Patapim go lubi. Też chcę być popularna. Jeśli się z nim zaprzyjaźnię, to się uda. Tung, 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 stój, dziewczyno. Co? Ty? Popularna? Nigdy. Po prostu jesteś przegrywem. Czemu? To niesprawiedliwe. Nie będę popularna? Cappuccino Assassino jest tutaj i ci pomoże. Wierzę, że staniesz się popularna. Pomoże ci to. Cappuccino Assassino ma rację. Dam radę. I bez pomocy Tung Sahura. Jak myślisz, gdzie zaczyna się dbanie o siebie? Pod prysznicem. Ale najpierw muszę usunąć pianę z kawy. I wyczyścić filiżankę z resztek kawy. Teraz przyda się czepek. Zawsze pilnuję czyszczenia twarzy. Popularne dziewczyny zawsze mają czyste twarze. Ciao, bąbelki! I nieco wody. Użyj usuwacza trądziku, ale ostrożnie. Auć! Trzeba trochę zrelaksować skórę. No dobrze, przydadzą się nowe brwi. W końcu myję zęby. O nie! Poszukaj szczoteczki do zębów. Po prostu obserwuj. Aha, ukryła się w środkowym pudełku. Świetna robota. Ech, już myślałam, że nie znajdę mojej szczoteczki. Uwielbiam ten proces. Wspaniale! Like na moją codzienną rutynę. Teraz moja skóra wygląda znacznie lepiej. I jest gotowa na makijaż. Co dalej po umyciu twarzy? Ba, makijaż.
Hmm, idealny odcień podkładu. Jak porcelana. Właśnie tak. Nigdy nie zapominam poprawić brwi. Czy teraz konturowanie? Haha, szminka. I oczywiście błyszczyk w stylu Barbie. Skoro postanowiłam stać się popularna, muszę mieć fajny cień do powiek. Z czarnym eyelinerem wyglądam bardziej ekspresyjnie. Dodaj rzęsy. A co? Przy okazji, zawsze używasz różu, czy tylko na wyjątkowe okazje? Rozświetlacz? Czemu nie? Spójrz na ten blask. Trochę zblenduję. Jak wyglądam? Niesamowicie, prawda? Dzięki temu nieskazitelnemu wykończeniu wyglądam i czuję się absolutnie bosko. Co Tung Tung Sahur nosi na szyi? Po prostu przypomnij sobie historię. Masz rację. Dolara. Co za pretensjonalny facet. Hurra! Wygląda na to, że czas na nową fryzurę. Ale to będzie wyjątkowy styl. Lubię mokę frappé, ale ma za dużo czekolady. To nietypowy wybór, prawda? Nie dziś. Nie nazwałabym tego popularnym. Rety, to jest szalone i dziwne. Odpada. Kto lubi maczę? Ja, ale nie. O, to jest to. W sam raz. Oczywiście nie zapomnijmy o pysznej piance. Mmm, niam. Śliczne i słodkie detale na wierzchu. A na końcu posypka. Mogłabym sama to zjeść, ale wszystko jest dla piękna. Ten nowy wygląd dał mi zupełnie nowy poziom pewności siebie.
Które emoji pasują do memów? Połącz je poprawnie. Na pewno ci się uda. Jesteś niesamowity. Pilnie potrzebuję idealnego manikiru dopasowanego do popularnego stylu. Witamy w naszym salonie. W czym mogę pomóc? Mam brudne ręce. Proszę, użyj pianki mydlanej. Myju, myju. Trochę pracy pilniczkiem do paznokci. Kropla kleju. I przyklej paznokcie. Wow, wybrałeś odpowiedni lakier. I wyjątkowy projekt. Moje nowe pazury są po prostu wspaniałe. Super! Ten manikir to idealne wykończenie mojego wyglądu. Którego bohatera jest najwięcej? Policzmy razem, ludzie. Zdecydowanie Cappuccino Assassino. Jest ich pięć.
Capu capu cappuccino assassino!
Cześć, dziewczyny! Wybierzmy dla mnie nowy strój. Szukamy popularnego stylu. No dobrze, to dość proste, prawda? Hmm, może na imprezę dla syren. Nie teraz. Hej, mówiłam, że szukamy popularnych. Nie czegoś takiego. Ulala, co to za ślicznotka? To ja! Myślę, że mój wybór jest nie do pobicia. Zgadzacie się? Ten zestaw jest mega! Sprawia, że czuję się nie do pobicia. Która muzyka jest popularna? Wybierz literę. Słuchaj i wybierz.
Uh-uh.
Tak, oczywiście C. Rozpalmy to.
Ostatnim krokiem są dodatki. Prawie gotowe. Słabe. Nie jestem pewna co do tego czokera. Zobaczmy. Srebrny łańcuszek. Tak! Ble, ta kokarda mi nie pasuje. Kolczyki. Niesamowite. Kochanie, chcę te kryształy, proszę. Nareszcie zbliżam się do wyglądu popularnej dziewczyny. Te akcesoria to idealne wykończenie. Znajdź drogę do mojej szkoły. Zrobisz to. No dalej. Dziękuję. Pospiesz się.
Ballerina Cappuccina.
Cześć wszystkim. Ta popularna dziewczyna będzie moja. Moja!
Trallallero trallallà.
Nie jesteś godny. Ma pecha. Balerino Cappuccino, czy to ty? Ale jesteś popularna. O, naprawdę? No ba. A wy? Lubicie balerinę Cappuccinę? Który wygląd podobał ci się najbardziej? Napisz w komentarzu, chętnie poznamy odpowiedzi.